Witam was, na tym odcinku będziemy wbijać mega świnie. Takie, bo, bo wyszła po prostu nowa, druga już. I będziemy po prostu wbijać i zobaczymy, jak to pójdzie. To jest klasyczne, tak. Dobra. No to wybieramy, myślę, że Dynamike'a. Czekajcie, to widzimy się, jak już zacznie się gra. Już się zaczęła, więc mają oni Emz, Bulla oraz Mortisa. Myślę, że nie powinno być to jakieś trudne, żeby, żeby wygrać. Tutaj już mamy po jednym. To myślę, że już Lola trafi bramkę. No jednak nie. Czekajcie, spróbujemy. Dobra, może jednak z problemem. Ale damy radę na spokojnie. No i tam już jest jeden zero. Myślę, żeby to podzielić na trzy odcinki, bo w każdym będziemy po sześć biletów wykorzystywać. Bo ogólnie, bo chcę zobaczyć, ile będzie trwało taki jeden odcinek. To jest, bo dawno nie nagrywałem i chyba na tym kanale jest to pierwszy odcinek. To zachęcam was do subskrybowania i dania łapki w górę. Jeszcze na super doładowaniu ból. Anita tutaj myślę, że... O, dobrze. I teraz jestem ja i Emz. Jeszcze tutaj ten misiek Nity. Może coś pomoże. Dobra, Mortisie. Hmm. Ale tak jak mówiłem, to będzie odcinek. Jesteśmy wszyscy w bramce, już od dwóch. I tak jak mówiłem, wygrana. Może otworzymy od razu Star Dropa. I... No, czekajcie, bo mityczny może. Dobra, postać może jakaś? Nie no. Tylko dwieście punktów żetonów, no to gramy dalej. Czekajcie, bo jeszcze coś w karnecie.
czterdzieści punktów chromatycznych żetonów. No i tutaj mamy te Power Cube i batalie. Jaka to jest mapa taka? No, no to myślę, że Dynamajka znowu. Tutaj komu możemy doradzić? Myślę, że bo może być odpowiedni. To już poczekamy. No. O, i gramy. I tutaj może być ciekawe, bo zależy, ile kto zbiera Power Cube'ów. Ale myślę, że to też nie powinna być jakaś ciężka gra. Już super. No i dobra. Może nie będzie tak łatwo, nie wiadomo w ogóle, czy wygramy. Ale zobaczymy. Dobra, mocno też. I to może być ciekawe. Tam spróbuję coś zaatakować. Kolejna eliminacja. Tutaj mamy już cztery. I tutaj mamy już sześć. Spróbuję tutaj unieruchomić. Hmm, I tam super atak. Czeka, trzeba tutaj uważać. Tam Daryl z drugiej strony. Mam mało życia, to muszę tutaj... Użyję sobie gadżet i poczekam tutaj na kogoś. Tam raczej sobie nie dam rady. No tak jak mówiłem. Tutaj o, idzie z boku, ale tutaj się na Darylu skupiłem. I no i koniec. dziesięć do siedmiu. Jednak nie tak łatwo, jak myślałem. Już jeszcze. No i teraz zbiory klejnotów. I tu jest super zarośla. Tutaj myślę, że Mortisem albo Byronem. Tutaj kogoś właśnie, no albo Daryla też może być. Czekajcie, widzimy się, jak już wybiorą. Już się zaczyna gra. Więc zobaczymy, jak to będzie, czy też, czy będzie ciężko, czy łatwo. Tutaj gra.
No dobra, ten Frank jednak widzę, że tutaj u nich będzie dużo robił. Ale zobaczymy teraz, bo tutaj idzie. Tutaj jest Bull i Frank, ale dobra. Po bólu już, jeszcze tutaj trzeba tego Franka. To jest Dynamike. Czekajcie, tutaj gadżet. Dla pewności, żeby trafić. Tutaj trzeba uważać. I tutaj ten Daryl, no. Ten mecz może być przegrany, ale to jest jak myślę, że to jest na razie dobry wynik. Liczę tak ogólnie tylko na... No czekajcie, tutaj internet trochę się zacina. O, no i tutaj to już raczej nie ma na co liczyć, ale można próbować. No tutaj już przegrana będzie. Ech. No trudno się mówi. Więc ile jeszcze mamy jeszcze do wykorzystania trzy bilety na ten odcinek. Tutaj mamy też z Power Cube'ami. To jest mapa taka, to myślę, że Dynamike znowu. No i jak widać po moich jakby teammate'ach, że może być ciężko, bo jednak pierwsza i druga moc to nie jest jakoś dużo. Jeszcze przeciwnicy. To myślę, że to akurat już przeczekamy i zobaczymy. I ogólnie możecie pisać, z jakich gier mam nagrywać, typu Clash Royale na przykład, albo Clash of Clans. No to zależy od was, co będziecie chcieli. Albo w ogóle content, jaki mam robić. Czy o Brawl Stars. Nie wiem, to zobaczymy. Napiszcie w komentarzu. Jestem ciekaw. Tutaj trzeba... I tutaj, no. Czy trafi? Dobra, jest jeden zero. I możecie napisać, jaki obstawiacie wynik w meczu Polska-Czechy, bo dzisiaj jest piątek o dwudziestej czterdzieści pięć. Może być ciekawie, ale zobaczymy. No i tutaj dwa zero, szybka wygrana.
Za chwilę będę wbiję Dynamike'a na pierwszy ten poziom. Czekajcie, bo nie zapomniałem, jak to się nazywa. Poziom mi-, na pierwszy poziom mistrzowski. Jeszcze dwa bilety i będzie akurat jeden star drop, jak wygramy. Tutaj też są te power cube i myślę, że tutaj yy, kogo by tu wybrać? Tu dalej nie mam już nikogo. No to myślę, że a, zabrali mi, mi Dynamike'a. No to nie wiem, no to już wezmę B na przykład. No, no to i wziął Emz ostatecznie. Nie wiem, to może być ciężki mecz, ale zobaczymy. No, oni mają Tika, to będzie tutaj właśnie Tik dobry. Edgar też, a Surge no będzie można go pokonać, ale nie będzie tak łatwo. No zobaczymy tutaj. No i jak widzicie, ten Tik, on tutaj sprawia, że nie mam jak podejść. No po Surge'u. No i też po mnie. No, ten mecz będzie już raczej przegrany, bo patrzcie, jak szybko wbijają te procenty. Nie ma jak podejść ogólnie. No chociaż tutaj ten Dynamike teraz przejął, tam widzę, że tam Emz przejmuje tą strefę, więc jednak jest jeszcze szansa. Tutaj muszę pomóc. Żeby przydałby się, żeby wrzucił tutaj tą, tego ulta, ulta. Ale widzę, że nie zamierza, ale tutaj wygramy. Tu już strefę raczej uda nam się przejąć, tylko tam jest problem. Tutaj będzie musiał ktoś zostawać, żeby po prostu nie utracić kontroli nad nią. Ja tam już pójdę po Edgara. No i tutaj już pamiętam. Jeszcze tutaj przejąć. Musi tam pilnować. Ja tutaj zostawię tą Emz. No i teraz, no i czemu ona tu idzie, nie wiem. No i niech idzie tam, bo jednak... I tutaj będzie ciężko. Chociaż tutaj po Edgarze, ale tam Dynamike jest, więc jest szansa jeszcze. Tutaj pokonałem Surge'a. Tam Tick cały czas atakuje i tutaj już jest ciężko, ale nie, przegram jednym procentem. Dwoma. No wcale mecz dobry, no nic nie dałem rady, ale tutaj o, ikonę jeszcze darmową i w karnecie sześćset monet. No i ostatni bilet, jak się nie mylę.
No tak, ostatni bilet na razie w tym odcinku. I potem jeszcze jutro powinien, powinien być odcinek i... No i myślę, że nie, nie pamiętam ile dni z Mega Świnia ma dni, jak trzy, no to dzisiaj, jutro i za dwa dni. To w sumie będzie zależeć też, kiedy widzicie ten odcinek. No i tutaj akurat trafił mi się tak dobry team, bo wymaksowani praktycznie. Y, mamy Daryla, Peral. Jak, jak coś źle powiedziałem, no to sorry, bo nie pamiętam już, bo w ogóle nie. Tylko ogarniam, jak było to wyzwanie na super doładowanie, hiper. Sorry za pomyłkę. I tak naprawdę tyle. To jest chyba perła, czy jakoś tak, ale nie wiem. Tutaj Rufus idzie. To już po nim. Myśl- może się uda wygrać, bo akurat od razu otworzymy Star Dropa. No i dobra, tutaj już raczej będzie wygrana. Tutaj na moją stronę tylko Rufus, który nie może nawet do mnie podejść. Musi mi tam pomóc chyba. No dobra, zniszczymy, ale no. No to już jeszcze chwilę i wygrana. No to jeszcze otworzymy Star Dropa. Tutaj rzadki. Bardzo rzadki. Jeszcze odbierzemy sobie nagrodę za poziom mistrzowski. siedemset czterdzieści monet. Pięć-, siedemset pięćdziesiąt monet. No i tak, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pomysły, no to piszcie w komentarzach, zasubskrybujcie, po-, polajkujcie. No i do zobaczenia do następnego odcinka.